Witam Was serdecznie. W dzisiejszym materiale zajmiemy się podświetleniem analogów w padzie w PlayStation cztery. Zanim tutaj przejdziemy do tego całego tutaj materiału, chciałbym pozdrowić kanał Dziukensa. No, zostałem tutaj przez niego pozdrowiony. No, nie mogę być tutaj <laughs> dłużny w stosunku do jego kanału, a więc go polecam. Będziecie mieli tutaj link w opisie i w komentarzu też link podam do jego kanału. Warto tam zajrzeć. No, młody chłopak nagrywa tutaj różnego rodzaju materiały z Call of Duty. Dobrze się go słucha. Zostawcie mu tam suba, pooglądajcie, polecam ten e, kanał. Dobra, przejdziemy teraz tutaj do naszego tutaj, to można powiedzieć, e, <laughs> pada. Stworzyłem takiego pada, tutaj go posklejałem, zaraz wam pokażę, jak to wszystko będziemy tutaj e, podświetlać. Zanim to podświetlimy, mm, najważniejszą rzeczą jest, e, musicie się zastanowić, jaką diodę zastosujecie w swoim tutaj podświetleniu. Każda dioda potrzebuje innego tutaj napięcia. Jak widzicie, czerwona jest między jeden i dwa, dwa i jeden wolta. Żółta, zielona, teraz wam przesunę. Każdy umie czytać, może sobie przeczytać. Ja już się zajmę następną rzeczą. Ja stosuję takie diody, zaraz wam pokażę. Tak. I zaraz wam wyjaśnię, jak tutaj dobrać opornik, żeby tej diody tutaj nie spalić. O, tu już jest z opornikiem. No fakt, że opornik nie jest dobrze dobrany, ponieważ akurat tylko taki opornik miałem, ale to go podłączyłem. Eee, akumulator tutaj w padzie od PlayStation cztery e, daje nam napięcie trzy i sześć, trzy i siedem wolta. Przy ładowaniu, jak tam podłączamy, nieraz skakuje nawet na cztery tutaj e, wolty. I żeby zbić tutaj, e, przykładowo chcemy zastosować tą diodę czerwoną. No weźmiemy tutaj, że potrzebujemy przykładowo dwa wolty, tak? A bateria ma trzy i sześć. Czyli ta dioda nasza może się spalić. Przy diodzie czerwonej, która ma zakres od trzy i pięć do pięciu woltów, e, tak patrzyłem, nie spali się ta dioda. Przy czerwonej e, zaczyna się tutaj, jak pod, podłączy się e, pod akumulator, robi się tutaj bardzo gorąca i no, po paru minutach e, jest spalona. Zastosowałem tutaj opornik. Jak ten opornik e, wyliczyć? W zależności do diody. No przy, przypuśćmy, że te wszystkie diody zasilimy tutaj do tej zielonej, tak przeważnie zasilam do dwóch woltów. To niebieską i białą e, śmiało bez opornika podłączam, wszystko ładnie e, chodzi. Teraz zajmiemy się e, wyliczeniem naszego tutaj rezystora. E, jak wiemy, e, spadek tutaj napięcia na naszej diodzie będą dwa wolty. Źródło nasze, czyli to jest akumulator trzy i sześć wolta. I tutaj z prawa mm, Kirchhoffa wyliczymy, jaki jest spadek napięcia na naszym tutaj rezystorze. Czyli od trzech i sześć wolta odejmujemy dwa wolty, daje nam to jeden i sześć wolta.
I teraz musimy wyliczyć nasz rezystor, czyli to się równa napięcie przez tutaj natężenie. Natężenie tutaj, jakie największe może płynąć przez naszą diodę, to musicie spytać sprzedawcy, ale przeważnie te diody, co ja tutaj miałem, to wszystkie tutaj miały dwadzieścia miliamperów, czyli z wzoru wyliczymy napięcie, mamy tutaj jeden i sześć wolta przez dwadzieścia miliamperów, czyli zero przecinek dwa ampera. I co nam daje tutaj osiemdziesiąt ohmów rezystor. I rezystor osiemdziesiąt ohmów musimy tutaj zastosować, jeżeli chcemy, jeżeli chcemy do naszego tutaj podświetlenia użyć diody czerwonej, żółtej czy zielonej. No jak wiemy, zielona trochę może być większe napięcie, ale ja stosuję ten rezystor osiemdziesiąt ohmów i diody wszystko ładnie wytrzymują. Niebieską, białą stosuję bez tutaj rezystorów. Dobra, przejdziemy teraz, pokażę Wam, w jaki sposób ja tutaj montuję te diody. Jak tą diodę podłączyć. Przeważnie w każdej diodzie jedna nóżka jest tutaj dłuższa i ta noga jest tutaj plusem. W przypadku, gdy nóżki są równe, jak tutaj, zaraz Wam pokażę, jak w tej diodzie, zobaczcie, nóżki są równe i ciężko tutaj jest zobaczyć. Teraz podstawię tę rękawiczkę. O, tak jak teraz będzie widać. Gdzie jedna blaszka tutaj jest większa. Ta większa blaszka jest tutaj minusem, ta mniejsza, ta, ta większa jest minusem, ta mniejsza blaszka tutaj jest plusem. I też diody w jednym miejscu, akurat ta nie ma, nie? To musicie patrzeć na, no, na tą blaszkę wielkości, ale tutaj jakbyście mieli równe nóżki, to zresztą jak zobaczycie, blaszka tutaj, znaczy nie, łepek tej diody od strony tutaj minusa jest ścięty, jest płaski. W ten sposób tutaj działa ten akumulator. Zaraz zobaczymy. Powinna ta dioda zaświecić. O, gdzie? Dioda świeci. To niebiesko spokojnie można bez rezystora podłączać, nic tu się nie grzeje. Ale czerwona już tu podłączałem, zielona już tak no łapią trochę temperatury i lepiej, żeby tam się ten plastik nic nie e, przypalił. Dobra, przejdziemy teraz tutaj do sposobu, w jaki ja tutaj podświetliłem. Dobra, zacznijmy od tego. W jaki sposób wyszło mi tutaj takie podświetlenie, że jest taka fajna poświata niebieska wokół tutaj e, analogów. Tak, analog został tutaj specjalnie, dobra, teraz trzeba światło zapalić. Analog został tutaj specjalnie wyszlifowany. No także spokojnie sobie, ja przeważnie tak wszystkie analogi teraz mam. Yy, Chcę sobie na przykład wyższy założyć, to mam tak zeszlifowane, że sobie wkładam, wyjmuję bez problemu. I dlatego dzięki temu, że wyszlifowałem ten analog, jest taka delikatna tutaj poświata wokół tego tutaj naszego analoga. Nawet fajnie wygląda. Można sobie ten efekt jeszcze większy podkreślić, dając diodę tutaj z tej strony. Jak zobaczycie, teraz otworzę. Pod, teraz tak, dam tutaj oświetlenie, żeby to... A, nie będzie ciężko. O, musicie mi uwierzyć teraz tak. Dobra, teraz trzeba by było to wyłączyć tego pada. Czekajcie. Dobra, zgasło. Teraz tak. Tu na dole, o widzicie? Muszę jakiś mniejszy ten wskaźnik wejść. Tego długopisu tam nie kurde nie, nie dam rady włożyć. Nie dasz rady włożyć, jakby to moja żona usłyszała. Dobra, co? Dobra, tu macie. O, jest jedna dioda. I tu jest druga dioda. A diodę skierowałem mm, pod takim kątem, nie tutaj, wiecie, w stronę tutaj oczu, bo jakbyście grali, to bardzo by to raziło. Lepiej tak pod kątem ją wstawić, żeby ona tak świeciła tutaj na ten mechanizm i lekko tutaj na analoga. No gdy skierujecie tutaj do góry, no to powiem wam tak, że tam w jednym padzie tak robiłem i strasznie to w oczy tutaj e, denerwowało. E, zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Czekajcie na tym moim super padzie. No tu akurat diody są czerwone zastosowane i dałem tutaj rezystor. I tu widzicie, są zastosowane diody skierowane pod takim tutaj kątem. O nie, tego pada nie włączysz. No tego pada tutaj szykuję wam, e, podłączam jeszcze taką jedną płytkę. Zobaczycie, jak tutaj różne mody w nim zrobię, tak jak tam Rapid Fire'y, pierdoły. No tak, żeby wam tutaj pokazać, jak, jak takie gówno, no to tak nazywam, że to jest gówno. Jak nie umiesz grać, to sobie używaj Rapid Fire'a, tak? To jest chyba Rapid, e, powinno się nazywać Rapid Fryer, a nie Fire. E, dobra. Gdy chcecie podświetlić e, e, przyciski, no to to sprawa trochę inaczej wygląda. Zaraz wezmę tutaj. Dobra, damy tą diodę. Czerwoną, dobra, plus. O. Ja nieraz stosuję w tym miejscu, wstawiam diodę, wypuszczam tutaj naokoło przewody do zasilania. Tutaj na środku nie dacie rady włożyć diody, trzeba, ja tylko lekko tutaj na, no możecie nie nawiercać, wystarczy też tak lekko wziąć i ten efekt podświetlenia tych analogów też będzie, tak, ale nie będzie taki równomierny. To lepiej jest tak lekko tutaj nawiercić w tym plastiku, jak tam w miarę potraficie się tutaj bawić <laughs> wiertarką, to dacie radę, a tu wystarczy na środku i puścić przewody, jest ładnie podświetlony. Tak samo z touchpadem też można z jednej strony dać tutaj diody, tylko że touchpad musi być przezroczysty. Jak analog widzicie, no to różnie może. Widzicie, ta, o, ta dioda Jak ją dacie tutaj na wprost, no to jest, no widzicie, co się dzieje? No to w nocy się ciężko tutaj by grało, czyli trzeba tak lekko pod kątem w tą stronę. Wtedy jest to, widzicie, nie jest tak, nie tak mocno razi was tutaj e, po oczach. E, teraz tak, skąd e, zasilanie masy biorę? W padzie. Dobra, tu już jeden kabel opierniczyłem, urwałem. Dobra, tam przylutuję się. Bo nawet go nie przyczepiłem, bo to ten, chyba ten pad to jest, no dobra, już nawet wiem, z której firmy ten pad jest. Dobra, hmm, gdzie to jest? Tutaj mamy plusa, biorę od zasilania e, wibracji. Wibracja jest tutaj wycięta, bo tutaj jedna rzecz mi tutaj wchodzi z jednej, z drugiej strony, a masę bierzemy tutaj z podpór od e, analogów. No i gdybyście mieli jakieś tutaj e, pytania, jeszcze można zastosować, e, to jeszcze wam pokażę diody, jak to można powiedzieć, S M D, różnokolorowe. O, to jest taka dioda. W jednej diodzie można uzyskać bardzo dużo różnych tutaj e, kolorów. Takie główne kolory to macie tutaj zielony, czerwony, niebieski, ale, ale e, włączając niebieski z zielonym można uzyskać tutaj różne barwy, czy to odwrotnie, czy to czerwony, niebieski, zielony, mieszać te barwy, można uzyskać takie różne, różnego rodzaju tutaj e, kolory. Też można taką diodę od, mm, zastosować, ale powiem wam, że to trzeba dużo tutaj, e, jak to można powiedzieć, e, ciągnąć tych przewodów. O, ja już tak nie dam rady tutaj w niektórych padach podświetlić, bo jak dałem te łopatki. Ale tak samo tutaj mam tego pada, wam pokażę zaraz. Tak samo ten pad świeżo tutaj już jest e, skończony. Przyciski tutaj mamy z boku. Smerfne triggery. Ale już tutaj podświetlenia nie dałem rady tutaj robić, bo nie chciałem za dużo tutaj tych kabli od, tutaj od triggerów, od, e, od bumperów i <laughs> ledwo, ledwo to się tu wszystko e, pomieściło i zostawiłem go tutaj bez podświetlenia. Może jeszcze dam radę zobaczyć, to, czy tu da radę jakoś tego podświetlenie wrzucić e, z tymi kablami, ale to już by było e, za dużo. Dobrze, jakbyście mieli jakieś tam pytania z tym, z tym podświetleniem e, pada, śmiało dajcie jakieś tam zapytania w komentarzu, postaram się tutaj wam e, odpowiedzieć. Dziękuję wam wszystkim za uwagę i pozdrawiam.